No dobrze, to jak wszyscy są gotowi, to, to, to zaczynamy. Szanowni Państwo, ja jako przedstawiciel negocjatorów Parlamentu Europejskiego w kwestiach budżetowych, a Michał Szczerba jako osoba, która zajmuje się kwestiami bezpieczeństwa, mamy dla Państwa dobre informacje, a nawet bardzo dobre. Mamy rekord, mamy rekord historyczny, mamy rekord w ogóle wszechczasów, ale także z polskiego punktu widzenia to jest bardzo ważne dzięki bardzo aktywnej, twardej postawie komisarza do spraw budżetu Piotra Serafina. Propozycja tej siedmioletniej perspektywy budżetowej, którą rozpoczniemy realizować w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym, zakłada dla Polski w kopercie tak zwanej narodowej, w funduszach spójności z rolnictwem włącznie sto dwadzieścia trzy i pół miliarda euro. To jest ponad pięćset dwadzieścia miliardów złotych. To był pułap nieosiągalny dla żadnego z państw członkowskich wcześniej. W tym, w tym projekcie nie ma żadnego innego państwa członkowskiego, który zbliża się w ogóle do pułapu stu miliardów euro. Następna, następne Włochy i Hiszpania to dziewięćdziesiąt i osiemdziesiąt osiem miliardów, więc widać tutaj tę różnicę, ponad trzydzieści miliardów euro różnicy w kopertach narodowych. To jest ogromna, ogromna różnica. Ale to nie są wszystkie środki, które mogą trafić do Polski, dlatego że są jeszcze fundusze specjalne, a w ramach, a w ramach tych funduszy też będziemy mieli dodatkowe środki. O jednym z nich chciałem powiedzieć, bo oprócz stałego funduszu, który służy naprawianiu klęsk i tak dalej, tych oczywiście ciężko, wolelibyśmy ich nie mieć, to bardzo ważnym jest Fundusz Wsparcia Regionów Przygranicznych, tych, które ucierpiały czy mogą ucierpieć gospodarczo z powodu no, takich zdarzeń, jak mają miejsce na granicy polsko-białoruskiej czy wojny toczącej się na Ukrainie. Cztery polskie województwa, warmińsko-mazurskie, podlaskie, lubelskie i Podkarpacie, to chyba główne regiony, które będą mogły być beneficjentami tego funduszu. Mówiąc o tej perspektywie siedmioletniej i także o budżetach, które będą na rok dwudziesty szósty i dwudziesty siódmy, te negocjacje trwają. Wczoraj miały miejsce również trilogi. Chciałbym powiedzieć, że bardzo ważnym jest realizacja i akceptacja dla polskich priorytetów. To jest obrona wspólnej polityki rolnej dopłat na niezmienionym poziomie, co najmniej na takim, jakim był. To jest bardzo ważna informacja dla rolników. To jest ochrona polityki regionalnej z, z, z planami i programami regionalnymi. Jest jeszcze kwestia rozporządzeń, w jaki sposób one będą realizowane, kto, kto i jak będzie je nadzorował. Ale tu chciałem powiedzieć samorządowcom również dobrą informację. Walczymy dalej o, o, o to, jaka jest wasza koncepcja współpracy i korzystania z tych środków. Wszystko, co samorządy polskie podnoszą jako oczekiwany i swój priorytet w tym działaniu i działaniu podobnym do regionalnych programów operacyjnych, będzie utrzymane. Walczymy o to i dopniemy to, nie mam co do tego wątpliwości. W kwestiach mm, związanych z kosztami, z transformacją energetyczną, jedna ważna informacja dla Polaków. Wyłączony został z, ze źródeł E T S dwa i mamy nadzieję, że E T S dwa w ogóle zostanie wyłączony jako źródło, które, jako mm, opłatę, które będą wprowadzane w najbliższych latach. Dzisiaj składamy kolejne pismo tutaj już do komisji i do naszej głównej formacji Europejskiej Partii Ludowej podpisanej przez ponad sześćdziesięciu europarlamentarzystów, by w ogóle z E T S u dwa zrezygnować. To są informacje z zeszłego tygodnia, który był rzeczywiście pełnym negocjacji. Kolejne negocjacje już we wrześniu, chociaż w przyszłym tygodniu jeszcze kolejne spotkania na temat budżetu, a o kwestiach bezpieczeństwa Michał Szczerba.
Tak jest, szanowni państwo, przede wszystkim mamy te dobre informacje, o których mówił przewodniczący Halicki. Największy budżet dla Polski, w de facto największym budżecie historycznie Unii Europejskiej. Zobaczcie państwo na tę tabelę po lewej stronie. Polska w tej kopercie narodowej na politykę spójności, na wspólną politykę rolną ma sto dwadzieścia trzy przecinek trzy miliarda euro. To jest największa koperta narodowa w tej nowej perspektywie siedmioletniej, o której Państwu chcemy dzisiaj opowiedzieć. Mimo tego, że Polska staje się gigantyczną gospodarką, jedną z dwudziestu największych gospodarek świata, a P K B na głowę dochodzi do osiemdziesięciu procent P K B w Unii Europejskiej, my nadal będziemy najważniejszym beneficjentem Funduszu Spójności. Ale absolutnie to, co, na czym nam szczególnie zależało w, w polskiej delegacji Platformy i P S L-u w, w naszej, w naszej grupie, to przede wszystkim utrzymanie dużego finansowania tematów związanych z bezpieczeństwem, z odpornością, z przemysłem zbrojeniowym i z kosmosem. I tutaj można powiedzieć, że te środki na te najważniejsze cele, które sobie postawiliśmy jako polska prezydencja, będą zlokalizowane w bardzo różnych funduszach, bo to przede wszystkim instrument Łącząc Europę, to polityka spójności, to również Europejski Fundusz Konkurencyjności, który jest nowym instrumentem zaproponowanym przez Komisję Europejską, to również Horyzont, czyli środki na, na badania, na nowe technologie. I można powiedzieć, że, że to jest wielki, wielkie osiągnięcie, że jak patrząc całościowo na ten budżet Unii Europejskiej w wymiarze dwa tysiące dwudziestego ósmego do dwa tysiące trzydziestego czwartego, to mamy wzrost wydatków na kwestie związane z przemysłem obronnym i przemysłem kosmicznym, szczególnie teraz istotnym z punktu widzenia również sukcesów naszego Sławosza. Te wydatki wzrastają pięciokrotnie. Ale jeżeli popatrzymy tylko na wydatki dotyczące mobilności wojskowej, to te wydatki wzrastają dziesięciokrotnie. I o tym chcemy bardzo wyraźnie powiedzieć. To była również zasługa i przewodniczącego Halickiego osobiście, ale także naszej całej delegacji. Chciałbym powiedzieć Państwu i podać kilka przykładów projektów, które będziemy realizować w tym budżecie, które oczywiście nie byłyby możliwe do realizacji przez samodzielne kraje członkowskie. I z takich ważnych informacji projektów, które będą realizowane w ramach tego budżetu Unii Europejskiej, mamy na przykład europejski Starlink, czyli komunikacja satelitarna, mamy system satelitów szpiegowskich, mamy tarczę morską, o której jeszcze się w Polsce mało mówi, ale ten program dotyczy ochrony infrastruktury krytycznej między innymi na Morzu Bałtyckim. No ale co najważniejsze, co było również naszym wspólnym sukcesem, to Tarcza Wschód, która została wymieniona we wszystkich dokumentach europejskich od Białej Księgi, Gotowość dwa tysiące trzydzieści, począwszy jako projekt mm, kluczowy.
Infrastruktura graniczna zewnętrzna.
Tak, i ten, ta rzecz, o której, o którą Państwo też widzicie na tej tabeli, czyli, czyli środki na, na migrację, e, znaczące, największe w historii, jakie, jakie pozyskaliśmy. Ale chcemy powiedzieć jeszcze o jednej ważnej rzeczy, mianowicie e, również udało się przeorientować Fundusz Spójności, tak żeby oprócz tych działań, które dotychczas były realizowane, z których korzystały przede wszystkim nasze regiony, nasze miasta, w tym Warszawa, udało się również wygospodarować środki na tak zwaną infrastrukturę i technologię podwójnego zastosowania. Mowa jest o tym, żeby można było w ramach również przygotowań do różnych negatywnych scenariuszy, które mam absolutną pewność i przekonanie, będziemy robić wszystko, żeby się nie ziściły, żebyśmy mogli finansować infrastrukturę podwójnego zastosowania. To na przykład będą porty, to będą drogi, to będą również schrony, które będą mogły w czasie pokojów przede wszystkim funkcjonować jako miejsca służące mieszkankom, mieszkańcom jako garaże podziemne w centrach miast. Więc jest to absolutny budżet przełomu i można powiedzieć, zaczynamy tę pracę, ale dzisiaj mówimy bardzo wprost, z podniesioną głową, dowozimy jako polska delegacja, robimy swoją robotę i robimy to dla Polski.
Użyłem słowa rekord i nie bez przyczyny, dlatego że to jest nie tylko rekord wszechczasów, ale to jest także polski rekord. Ja wiem, że to jak znowu będzie konferencja i znowu będzie o PiSie, to, no to ktoś powie, o, nie mogą inaczej zrobić konferencję, tylko nie mówić o PiSie. No ale mieliśmy konferencję, która pana Mateusza Morawieckiego oczywiście, która razem z jakimiś slajdami zapowiadała, że po pierwsze nie zostanie nawet osiągnięty pułap stu miliardów, a po drugie, że wyprzedzą nas Węgrzy, Rumuni, Czesi, a op- a oprócz tego, że on był bardziej skuteczny. Więc przypomnijmy, siedemdziesiąt osiem miliardów w tej perspektywie, kiedy premierem był Mateusz Morawiecki, w stosunku do stu dwudziestu to jest czterdzieści parę miliardów więcej obecnie, to jest prawie połowa, prawie pięćdziesiąt, a nawet więcej niż pięćdziesiąt procent więcej. Po drugie, no gdzie są Rumuni, gdzie Czesi i gdzie Węgrzy? trzydzieści siedem, Czesi mamy dwadzieścia dziewięć, czyli trzydzieści miliardów, Rumuni sześćdziesiąt. To jest, to jest potężna różnica. To nie tylko wynika z skuteczności negocjacji, ale także z pewnego potencjału. No i naprawdę wstyd, że Mateusz Morawiecki przypomina swoje w cudzysłowie osiągnięcia. Chciałem też powiedzieć, że trochę manipuluje liczbami, bo dorzuca pożyczkowe fundusze, na przykład K P O, do swojego budżetowego wyniku, też wyniku w cudzysłowie. Więc chciałem powiedzieć, że w programie na obronność mamy również fundusz SAFE, z którego Polska będzie miała ponad sto miliardów złotych. Gdybyśmy to wszystko liczyli, a to nie koniec, to rzeczywiście czeka nas kosmiczna, jak tu kolega powiedział, że jest kosmos bardzo ważny, to kosmiczna pula pieniędzy i pracujemy dalej, pracujemy po to, żeby te pieniądze trafiły do lokalnych społeczności, do samorządów, do odpowiednich branż, po prostu do Polaków i do polskiej gospodarki. Dziękuję.
Ja chciałem jeszcze, panie przewodniczący, powiedzieć jedną rzecz, że to się samo nie robi. Znaczy ja jako też nowy poseł w Parlamencie Europejskim widzę, jaka to jest harówa, jaka to jest robota, praca organiczna każdego dnia, przekonywanie naszych kolegów z innych delegacji, ale również taka bardzo wprost rozmowa z Komisją Europejską, to przewodniczący Halicki robi jako negocjator, ale chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, to są naczynia połączone. Znaczy rząd Donalda Tuska, który odbudowuje naszą pozycję w Europie po ośmiu latach zapaści. Piotr Serafin, Komisarz do spraw budżetu, który został przedstawiony przez premiera, który rozumie polskie priorytety, oczywiście dbając o, o interesy wszystkich dwudziestu siedmiu krajów członkowskich. I polska delegacja, polska delegacja, która jest silna, która jest zmotywowana i nastawiona na, na pracę, nie na politykę. Efekty są takie, jakie widzimy. To dopiero początek, ale bardzo dobry początek.
Ja, żeby nie było złośliwości, to chciałbym tylko na koniec zaprosić pana Mateusza Morawieckiego. On jest szefem E K R-u teraz, tej grupy partii, do których należą Włosi. Komisarz Fitto, odpowiedzialny za budżet do, do spraw polityki regionalnej. To właśnie ta osoba może mieć duży wpływ, żeby polskie samorządy miały gwarancję do realizacji R P O. Możemy dużo uczynić wspólnie i razem, jeżeli będziemy współdziałać, a nie po prostu na konferencjach się krytykować, więc zapominamy o historii, idziemy w dobrą przyszłość.
Ale zapominamy, ale zwiększamy wydatki chociażby, panie przewodniczący, na Erasmus, dziewięć miliardów euro więcej. Polscy studenci będą podróżować, będą wy-, odbywać studia w dwudziestu sześciu pozostałych krajach członkowskich. Mamy na to pieniądze, dziewięć miliardów euro więcej, ale również mamy środki na organizacje pozarządowe w ramach programu Agora Unii Europejskiej.
Też na N G O S.
N G Osy, społeczeństwo obywatelskie, prawa człowieka, na to są środki na, na, na granty, na dotacje. Dziękuję bardzo.
Pytam tylko o środki zawarte w budżecie na rolnictwo i politykę spójności, które, jak wiemy, ogólnie będą niższe niż w tej perspektywie.
Nie, nie będą niższe, nie będą niższe, ponieważ należy je liczyć łącznie.
Rolnictwo jakieś? Mhm.
Dzisiaj również z polityki spójności jest bardzo dużo projektów realizowanych w obszarze rolnictwa, więc pułap minimum określony, o którym pan mówi, trzysta osiem miliardów, może wyglądać w europejskim wymiarze na niższy. Jeżeli chodzi o Polskę, naszym zadaniem jest chronić polskich rolników. Te środki powinny być na co najmniej takim samym poziomie jak poprzednio.
Ale z czego w takim razie wynikają protesty rolników w Brukseli?
Protesty wynikają po pierwsze nie do końca pełnej wiedzy, no bo to się dzieje teraz. Po drugie, wynikają z obaw przed Mercosurem, które podzielamy. Będziemy również chronić europejski rynek i polskie, nie tylko polskie, europejskie rolnictwo przed ewentualną niekorzystną umową. Po trzecie, wydaje mi się, że z tego wszystkiego, co dotyczy poprzedniej perspektywy i także działań poprzedniej komisji, czyli obciążeń związanych z Zielonym Ładem i konsekwencjami polityki proklimatycznej. Proszę zauważyć, że jest zupełnie inna konstrukcja państw i zupełnie inna konstrukcja polityczna także, mówię o Radzie Europejskiej, ale także w parlamencie i zupełnie inna konstrukcja komisji. Krótko mówiąc, dzisiaj nie ma klimatu, ani nawet y, powiedziałbym, że nie może być realizowana polityka gospodarcza Timmermansa bez Timmermansa. Nie ma Timmermansa, w związku z tym Zostały strachy i zostały te lęki, natomiast my je musimy po prostu dobrze opisać, że one nie są prawdziwe, one nie są realne. Ten proces się toczy.
Może być tak, że produkty rolne z Ameryki Południowej w ramach Mercosuru zastąpią produ- produkty rolne produkowane w Unii Europejskiej? W jakimś stopniu?
Nie, dlatego że oprócz tego, że intencją jest rzeczywista współpraca, czyli otwarcie rynków, to kluczem do takiej, do zrozumienia, jak taka umowa może być realizowana, są limity, kontyngenty, standardy produkcji, eliminowanie niektórych sposobów, które na przykład w Ameryce Południowej mają miejsce, G M O i tak dalej, czyli ochrona bezpieczeństwa żywnościowego naszego rynku. E, oczywiście musiałoby to być skuteczne, więc najpierw musimy, że tak powiem, znać techniczne również elementy takiego porozumienia, żeby później ewentualnie nacisnąć czerwony albo zielony przycisk. Póki co czerwony ze strony polskiej bardzo wyraźny. Premier Donald Tusk mówi, nie zgadzamy się, nie wprowadzimy, nie będziemy respektować. Druga kwestia to również nasza wiedza na ten temat, co byłoby w takim porozumieniu zawarte. Dzisiaj to jest dosyć, powiedziałem, mglista wiedza.
Dziękuję.